Wakacje w głowie tylko mam. Chcę tak przez cały czas.
Szybkie pytanko.
No.
Czy na pewno wybierzesz Rocha? Szybkie pytanko, tak nie.
Nie wiem, mam bardzo dużo obaw i ta sytuacja po prostu nie jest taka łatwa, jaka miała być. Ja totalnie...
Czyli on ci się nie zdeklarował na 100%.
Nie, to na pewno nie, co ty.
On się raczej nikomu nie zdeklaruje na 100%, więc jeżeli jesteś pewna, że...
Nie, ja wiem, że on nie mam zamiaru się deklarować. Ja wiem, co ja do niego czuję, ale wiesz, jeżeli ja też mam być w relacji takiej jak ty, że ja jestem z chłopakiem, on mi się podoba,
Ale on nic w tę stronę nie działa, to chociaż zostańcie przyjaciółmi, bo on nie chce zostać ze mną przyjaciółmi.
ale ja myślę, że on na spokojnie mógłby się z tobą zaprzyjaźnić. Patrz, on na Pandorze jakby nie powiedział o tobie złego słowa. Mimo tego, że rozmawiał ze mną i mógł na swoją korzyść działać i powiedzieć cokolwiek, wiesz, złego na ciebie, żebym ja była go pewna i tego wyboru, ale on ani razu nie powiedział mi nic złego na ciebie, rozumiesz?
Nie powiedział tobie nic złego na mnie.
Nic złego na ciebie nie powiedział i też bardzo...
Ale nie powiedział też nic w stylu, że chce być...
Tak, ale nie, ale też widzisz, on to też nie było tak, że ja mu to powiedziałam, on dobra, super, Ala, wybieram ciebie. Nie. On mi powiedział, że on totalnie nie wie, czy chce zrezygnować z pary z tobą.
What? To mi powiedział zupełnie co innego.
Aha, no w sensie, no okej.
Powiedział, jak siedzieliśmy tam, podeszedł do mnie,
On mi powiedział, że on potrzebuje czasu i że możemy, żebyśmy jutro pogadali.
no to widocznie nie potrzebował. Bo podeszedł do mnie tam i powiedział, że chce stanąć za Alicją.
Zaczynam się zastanawiać teraz po rozmowie z tobą, która też mi jakoś tak otwiera oczy, czy nie lepiej, żebyś ty po prostu chciała z tym Rochem spróbować.
Ja za nikim nie staję, to ktoś staje za mną i w tym momencie podchodzi za mnie tylko, no tak naprawdę Simon.
No tak, wiem, ale no dobra.
Tak w zasadzie do końca nikt nie wie, jak to dzisiejsze rajskie rozdanie się potoczy, jak to będzie wyglądało. Może się też zdarzyć, że Michał zmieni zdanie i podejdzie do mnie. Nie wiem, co bym wtedy zrobiła.